We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right, right. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. We are monsters, rocking your right, we are monsters, we are monsters.
Wyglądam, jakbym wyszła ledwo z trumny. No więc odkąd przyszłam do tego liceum, to w sumie mam trochę przyjaciół i tu jedzie jakaś baba z lodami. Szkoda, że nie ma Big Milków. No to przenosimy się do natury, to chyba jakaś flora. A nie, to jest Monster High, zapomniałam. Bo więc ona sobie tu wisi jak jakiś Draculora leci i ona chyba do, do lasu leci. A, no tak, chciałam powiedzieć, że no każdy potwór jest wyjątkowy. Monster High, ona jest akurat jakąś kurdą nimfą natury z lasu Everfree i ona lubi właśnie krzyczeć na małe trolle. Ja naprawdę nie wnikam w niczyje zainteresowania, ale to jest trochę dziwne. No i w sumie w nagrodę, że zniszczyła Transformersa, to dam jej kilka kwestii. Ktoś znowu niszczy moje kwiatki. Muszę go dorwać. Lecimy! Port lotniczy Radom. Wyścigi, wyścigi, kto pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy będzie? Ja będę pierwsza, bo jestem super geekowa laska z okularami trzy D i pastą do zębów na twarzy. Nie umiem nieść kulki, więc spadam. Ha, ha, ha. No nie, wpadłam w błoto. Tak, super, ona przegrała. Juhu. Przegrałaś, nie jesteś jedną z nas. Biegniemy sobie, tak, gram w grę. Jej, jej, jak mi dobrze idzie, tak. Będę lepsza od nich, dobrze. No nie, dziewczyna z nami wygrała, jak to możliwe? Tak, jestem w to najlepsza, ale co? Ktoś jest lepszy ode mnie. Takaś głupia dziewczyna z Monster High. Będę ją musiała dorwać, zobacz, ona cię niszczy. Kto to jest? Jakaś Monster Dead? O nie, zostawili mnie samą na tej kanapie z kamienia. Jakaś Miss Dead Fist wygrała. No więc tu sobie tańczymy, juhu, impreza, bailando. No dziewczyna jeleń znalazła chyba kolejnego jelenia w myślach. Cześć, jestem Morgana. Nie, ja nie jestem Roxy, zaczekaj. Gdzie on idzie? Monster High? Serduszka? Nie. No, muszę iść babcia do liceum chyba. Tak mi powiedział jeleń. To dalej idź, masz tu dwadzieścia złotych na zaproszenie jakieś, kurde. I tutaj pani dyrektor powiedziała, że możesz tam iść.
Będzie bardzo dumna, nara. Idź sobie z tej wioski. No szybko idź. Autobus pod Monster High. Cześć, jesteśmy nowymi potworami. Przejmiemy tę szkołę generalnie. Nie, ja tu rządzę, spierdalaj.